Witam wszystkie raki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca listopada. Przed nami bardzo intensywny, wyjątkowy i chyba najtrudniejszy w tym roku miesiąc. Co się będzie wyprawiać? Na aspekty, które są do 15 listopada, są bardzo trudne, czyli wiadomości, informacje ze świata będą miały także wpływ na nasze życie. Dodatkowo totalne zaćmienie Księżyca w znaku Byka na pełni przyczyni się do tego, że będziemy musieli się w jakiś sposób przeorientować, inaczej organizować, ale może zająć się tym, co jest w danym momencie najważniejsze. Dla Ciebie to zaćmienie jest w pozytywnym aspekcie, zaraz do tego przejdę. Rozpoczynamy od początku. Słońce, Wenus i Merkury znajduje się w znaku Skorpiona i do 23 energia sprzyja Ci. Jest siła, jest moc, jest potęga. Nie tylko na to, aby dogadać się z dziećmi, ale aby poczuć się dobrze, aby wejść w nowe relacje, w nowe partnerstwa, aby zarobić pieniądze. Pieniądze przyjdą tutaj ze wszystkiego, co jest związane z Twoją pasją, z Twoim hobby, z Twoim zainteresowaniem. Dużo konkretności, dużo zdecydowanie, ale także, ponieważ i Słońce, i Wenus, i Merkury, tak, czyli planeta komunikacji, biznesu, interesu, wszystko, co jest związane z tym, co lubisz, z tym, co kochasz, co jest Twoją pasją, co jest związane z Twoim talentem, poprawia Twoje sytuacje finansowe. Wykorzystaj to, dlatego że ta pełnia z totalnym zaćmieniem Księżyca jest dla raka w pozytywnym aspekcie i zaraz do tego przejdę, ale będą tutaj już nakręcają się od początku miesiąca na pewno zmiany w całym świecie. Nie jest tak, że musi się coś zmienić dookoła totalnego zaćmienia Księżyca, czyli 8, ponieważ efekty zaćmień rozciągają się na kolejne 6 miesięcy, ale wydarzy się coś, będzie już jakiś impuls, ponieważ Księżyc w pełni łączy się z Uranem, planetą szoku, rewolucji, zmian, nagłych i nieoczekiwanych wydarzeń, niespodzianką i stoi także w opozycji do tych planet, które są w znaku Skorpiona. Tutaj w znaku Skorpiona jest węzeł karmiczny południowy. Coś musimy zostawić, od czegoś musimy odejść, z czegoś mamy zrezygnować.
I może jest tak, że jest jakiś temat dziecka, którego trzymasz na siłę. <laughs> Może to dziecko chce się wyprowadzić, może to dziecko już jest dorosłe, może to dziecko rozpoczyna jakiś nowy etap życia. Zajmij się teraz sobą. Zostaw te dzieciaki w spokoju. <laughs> Niech dzieci same po prostu decydują. Ty masz skierować się w kierunku byka, czyli pomyśleć o swoich marzeniach, o swoich życzeniach. I to jest to totalne zaćmienie i pełnia. Zamykam jeden etap. Może być tak dla tych osób bardzo dobry czas, że zaadoptują dziecko, że to dziecko się nagle i nieoczekiwanie pojawi, ale czas jest na wejście w relacje nowe, w partnerstwa, na pojawienie się w internecie, na zakładanie stron internetowych, na współpracę i kooperację w grupach, na realizację swoich życzeń serca, gdzie tutaj się zaangażujesz. Trzecie partnerstwa dla tych osób, które już były dwa razy w małżeństwach. Tutaj ze strony tego byczka przychodzą nowi ludzie, nowi przyjaciele, nowa protekcja. Jeden temat totalnie jest zamknięty i pojawiają się nowe możliwości, gdzie spełnisz się kreatywnie. Pojawiają się ludzie, którzy będą Ci pomagać, którzy będą Ci inspirować, gdzie będziesz mógł wykorzystać swoje talenty, gdzie będziesz mógł zarobić pieniądze. I ponieważ i Słońce, i Wenus, i Merkury stoi w trygonie do Twojego znaku, no i siła, jest moc, może będziesz pomagał też innym w tym czasie, ale skupiłabym się na sobie. Najpierw Ty, dlatego że Pluton jeszcze jest w opozycji dla ostatnich trzech dat, ostatnich, i tutaj będzie ten temat transformacji jeszcze do końca roku 2024, ale już od marca, jak Pluton będzie wchodził i wychodził, wchodził i wychodził do znaku Wodnika, jest więcej luzu. Dodatkowo te ostatnie stopnie mają naprawdę sytuację dużo, dużo lepszą niż pierwsze dekady, drugie dekady czy początek trzecich dekad, dlatego że w następnym roku Jowisz będzie przechodził do znaku byka i będzie was wszystkich ratował, czyli otwieramy się na zmiany i skupiamy się na sobie. Nie opiekujemy się wszystkimi, nie gramy mamę, nie wchodzimy w rolę matki Teresy. Teraz w tym miesiącu najpierw ty, twoje marzenia, twoje życzenia, zabezpieczenia. Widzę, że zarabiasz pieniądze, pieniądze przychodzą do ciebie, masz wszystko ogarnięte, inwestujesz za dużo czasu na kogoś innego, na jakieś dzieci. Może pojawić się jakieś dziecko i rzeczywiście, że trzeba będzie tutaj ten czas przeznaczyć, ale nie zapominaj o sobie. Mars jest retro, Mars jest ustawiony za tobą i Mars oznacza, że musisz patrzeć na zdrowie, że musisz, coś tutaj się tworzy, że marnujesz gdzieś energię. Może być to z tym Marsem, który jest cały czas za tobą i do 12 stycznia 23 jest w biegu wstecznym, a pozostanie w tym znaku do 25 marca 2023. Następnie Ty będziesz miał tą energię od marca. Jest praca nad czymś. Tu mogą pojawić się ukryci wrogowie. Tu mogą się pojawić ludzie, którzy szemrają, gadają za plecami, którzy zabierają Ci energię. Może są to osoby, z którymi <clears throat> właśnie pracujesz, z którymi coś tworzysz, z którymi piszesz, z którymi komunikujesz. I ponieważ podczas tej pełni w znaku byka z totalnym zaćmieniem Księżyca będą ujawniać się prawdy, będzie ukazywać się to, co jest ukryte, gdzieś tam pod ziemią zostanie wykopane. Ty wszystko opanujesz to w pozytywnym aspekcie, bo zaćmienia i ze znaku byka, i ze znaku skorpiona są pozytywnie, że oczekujesz miłych, nowych niespodzianek, ale uwaga, tak? Czyli są jakieś osoby, które są dwulicowe w Twoim otoczeniu. Może być tak, że zapominasz o swoim zdrowiu, że nie dbasz o siebie, że się źle odżywiasz. No to tutaj ogarnąć się i zabrać się za siebie. Widzę, że będziesz nad czymś pracował. Może przygotowujesz jakieś projekty, jakieś plany, uczysz się czegoś nowego. Może to być związane coś właśnie bliźniak z internetem. To mogą być jakieś kursy, że robisz w ukryciu, ale nikomu nie mówisz. Zbierasz jakieś wiadomości, zbierasz jakieś informacji. Mars jest w biegu wstecznym, że masz coś jeszcze raz inaczej zrobić, inaczej do tego podejść, inaczej się czegoś nauczyć, inaczej coś zrozumiesz. Teraz to zrozumiesz. Teraz to się objawi, że będzie inne rozumienie, inne myślenie, że inaczej kompletnie zareagujesz, ale ponieważ Słońce, Merkury i Wenus dodaje Ci powera, dodaje Ci siły, to jest taki najlepszy dom na naprawdę przyjemności, zabawy, radości. To mogą być jakieś romanse, drogie raki, tak? Czyli pojawienie się jakichś ekspartnerów i ekspartnerek, wejście, zakochanie, miłość, zadowolenie. No i z tymi planetami, bo Wenus jest także w znaku Skorpiona, dużo pasji, dużo zaangażowania, że będzie się no tutaj ta bardzo dużo działo. Dla Was jest korzystna ta energia. Decyzję jednak podejmowałabym o tych partnerstwach <laughs> nowych, czy starych, czy odświeżonych dopiero od 18 stycznia. Wtedy planety będą w znaku Wodnika i w znaku Koziorożca. Mars będzie w biegu prostym i wtedy będziemy mieli już jasność, jaką decyzję mamy podjąć. Sprawdziłabym tutaj te ekspartnerek, ekspartnerki, które się pojawią, czy naprawdę warto w to wchodzić, czy jest to na stałe, czy jest to na trwałe. U Ciebie ten temat relacji jest naprawdę zaznaczone jeszcze do końca roku 24, że z pewnych osób masz zrezygnować, że nie masz się uzależniać finansowo, emocjonalnie, uczuciowo, obojętnie jak, ale postawić na siebie, patrzeć na siebie, patrzeć na swoje siły, swoje mocy. Tu widzę, że jest dużo osób, które będą Ci pomagać, tak? Czyli ten Uran w znaku byka stoi jeszcze pozytywnie do końca roku 2025, 26, czyli jest siła, warto tutaj porozmawiać z przyjaciółmi, z kolegami, warto wchodzić w nowe organizacje, uczyć się czegoś nowego, nawet jakieś grupy online, czy nauczanie online, to Ci bardzo pomoże także w reorientacjach wszelkiego rodzaju. Następnie 16 Wenus opuszcza ten piękny trygonik, następnie także Merkury 17 opuszcza ten trygonik i Słońce przechodzi do znaku Strzelca i to jest dom pracy. <laughs> I tutaj będzie dużo pracy, dużo, dużo roboty, może będą właśnie jakieś obowiązki do wykonania związane z dniem codziennym. Może będziesz się przeorganizowywał, może będziesz uczył się czegoś nowego. Niektóre osoby, ponieważ tutaj odbywa się 23 listopada nów Księżyca w znaku Strzelca, postanowią się uczyć. Może będzie narzucone w pracy, że trzeba się czegoś nowego uczyć ze względu na tą intensywną sytuację w świecie, która wpłynie na zmiany naszego życia, że będziemy zmuszeni do podejścia do jakiejś sytuacji w zupełnie inny sposób, ale kursy, nauka, rozwój, nauka języków, poznanie internetu, czy też pracy z nowymi mediami, z nową organizacją, inna organizacja, dla wielu z Was może być tutaj pomysł nowej pracy, otworzenia własnej działalności, nauczenia się jakiegoś języka. Może niektórzy z Was będą wyjeżdżać, dlatego że podczas tego dnia Jowisz przechodzi w bieg prosty w rybach. I tu jest, że raczki wyjeżdżają sobie gdzieś, uczą się czegoś nowego, daleka zagranica, na pewno gdzieś nad morze, gdzie jest ciepło, gdzie jest fajnie, gdzie jest przyjemnie, może postanowicie studiować, może właśnie uczyć się czegoś nowego, załatwienie jakichś spraw sądowych, urzędowych, na które długo czekałeś, czy też czekałeś na jakieś wizy, czy czekałeś właśnie na zakończenie czegoś, nowa sytuacja, wyjazdy, zmiana pracy, douczenie, poszerzanie swoich horyzontów, ale także bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o współpracę i kooperację za granicą. Tutaj masz korzyści, tutaj jest radość, tutaj jest spełnienie jakiegoś marzenia od 24, czyli Dookoła tego nowiu do 20 grudnia 2022 jest siła, jest moc, pomimo tego Marsa, który zabiera Ci nowe cele, nowe wizje, nowe plany. Może być tak, że w znaku ryb rezygnujesz z jakiegoś celu i nagle trach, pojawi się coś zupełnie nowego, coś zupełnie innego. Ale jeżeli chodzi o tą naukę, czy też handel, współpracę i kooperację za granicą, będziesz miał korzyści. Wykorzystaj to. Ten Jowisz wróci tu po 13 latach i to, co czujesz, tu gdzie czujesz takie zaufanie, pewność siebie, czy też wszyscy, którzy się chcą rozwijać spirytualnie, duchowo, chcą pracować, rozwijać swoją empatię, swoją intuicję, jakieś tematy religii, kreowanie nowej wizji życia, ale z takim zaufaniem, że jesteś na takiej fali zaufania. Będzie tu dużo pracy, no bo jest praca, że jesteś w pracy, że coś radykalnie zmieniasz, tematy przeprowadzek. Absolutnie może być to możliwe. I 28 Mars ustawia się w trygonie do Saturna. Pewne decyzje, które tutaj podejmiesz dookoła 28, Saturn jest w Wodniku i będzie Ci sprzyjał w następnym roku, od marca 2023 przez następne 2,5 roku. I tutaj jest uporządkowanie tematów finansowych i relacji. W jaki sposób otrzymujesz pieniądze, w jakich relacjach jesteś, czy masz w danej relacji się spełniasz, czy czujesz się wolny, czy czujesz się niezależny, czy czujesz się sobą, czy czujesz się autentyczny, prawdziwy. Nie obejmujemy odpowiedzialności finansowych za wszystko, nie inwestujemy ciągle w innych, w innych, w innych i ciągniemy tych partnerów, partnerki na plecach. Pomyśl o sobie, o swoich zabezpieczeniach. Decyzje, które tutaj podejmiesz, są na następne 30 lat i tematem raczka jest najpierw ja. Ja się zabezpieczam, ponieważ Lilith jest w Twoim znaku, bądź dla siebie mamą i ojcem. Zaopiekuj się najpierw sobą. Jak byś wtedy podszedł? Popatrz w ciągu dnia na siebie jeden raz, jakbyś był swoją mamą i ojcem. Czego to dziecko potrzebuje? Czego ty potrzebujesz najbardziej? Może potrzebujesz wypoczynku, może potrzebujesz miłości, może potrzebujesz radości, może potrzebujesz jakiegoś kursu, może właśnie zrozumienia czegoś innego, może postawienia siebie na pierwszym ojcu. Tu, gdzie traktowałeś się po macoszemu, teraz masz z tego zrezygnować i masz być dla siebie najważniejszy. Temat kochania, temat motywacji. Dużo czytałabym w tym kierunku, dlatego że ten Pluton zmienia cię. Masz być prawdziwy, masz być autentyczny, masz siebie postawić na pierwszym miejscu i wtedy ta sama energia przyjdzie z zewnątrz. Jeżeli ty naprawdę będziesz kochał siebie, akceptował siebie i otoczysz siebie opieką.
Drogie raczki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. <clears throat> Zapraszam oczywiście do robienia horoskopu na rok 2024. Informacje u góry i pod nagraniem. Zapraszam na warsztaty w Mielnie 4-5 lutego, gdzie będę omawiać, jaka energia będzie nam towarzyszyć do roku 2044. Zapraszam do spotkania live i do zobaczenia niedługo. Wszystkiego dobrego, pięknego miesiąca.